Zastanawialiście się kiedyś, co zrobić z deszczową i nudną niedzielą? Kontra pospieszyła z odpowiedzią na to pytanie. W znanym Wam już zapewne klubie Archiwum przy Wronieckiej zorganizowaliśmy spotkanie dla podopiecznych Akademii Przyszłości. Czym tak właściwie zajmuje się Akademia Przyszłości? Trzeba pytać u źródeł.
Celem nadrzędnym Akademii i hasłem, którym się posługujemy, który realizujemy w praktyce, rzecz jasna, jest to, że uczymy wygrywać dzieci najpierw w szkole, a później w życiu. Nie skupiamy się jedynie na tym, żeby poprawić oceny z dzieckiem, tylko staramy się znaleźć źródło problemu, który stanowią te złe oceny, czyli próbujemy dotrzeć do przyczyny tego wszystkiego. Dzieci były wyłaniane przez koordynatorów szkolnych, którymi najczęściej są pedagodzy szkolni albo po prostu nauczyciele. Taki koordynator szkolny jest w każdym kolegium szkolnym i on dobiera dzieci, które jego zdaniem najbardziej skorzystałyby z udziału w naszym programie, które na przykład mają albo jakiś problem w szkole, albo jakiś inny problem, na przykład związany, nie wiem, z nieśmiałością.
Dominik Kazuś do origami. Zajmuję się tym mniej więcej 2 lata. No i myślę, że zajmie mi to jeszcze kolejne kilka. Zaczęło się od składania serwetek i rachunków w kawiarniach, restauracjach, czekając na kelnera. No i tak 2 lata później zajmuję się tym już jakby półprofesjonalnie. Najprościej jest zacząć w internecie. Jest pełno, pełno filmików instruktażowych, które pokazują modele różnego rodzaju. Natomiast jeżeli ktoś chce się tym już bardziej zająć, to na pewno musi poszukać głębiej, znaleźć książki, których niestety jest mało na polskim rynku. Ale dla chcącego nic trudnego, jestem samoukiem i codziennie mam modele do składania, więc jeżeli się tylko chce, to można znaleźć całą masę tego.
Czy często robicie takie spotkania?
Staramy się, żeby przynajmniej raz w miesiącu odbywał się tego rodzaju event. W tym miesiącu na przykład mieliśmy również event hiszpański. Jedna z naszych wolontariuszek przygotowywała hiszpańskie potrawy i opowiadała o Hiszpanii. Wcześniej odbywały się również warsztaty dekopażu. Próbujemy różnych rzeczy i zazwyczaj wychodzi to bardzo fajnie.